Nazywam się Sebastian Wojtysiak. Od nieco ponad 8 lat jestem nauczycielem. Od nieco ponad 5 lat tutaj. Sam chodziłem do liceum społecznego. Praktyki licealne też robiłem w szkołach społecznych, w swoim macierzystym liceum, w jednym liceum społecznym w Warszawie. Także troszkę kontaktu ze szkołami społecznymi miałem. Uczę fizyki i chemii na co dzień. Praca w szkole społecznej na co dzień, tak na pozór, wydaje się taką samą pracą jak w innej szkole, no bo głównie chodzi o to, że mam lekcje i w jakiś sposób te lekcje prowadzę. Tutaj w szkole społecznej jest konwencjonalnie w tym względzie, że są normalnie 45-minutowe lekcje, więc jest zgodnie z systemem. No, dla porównania uczyłem na przykład w szkole Montessori, gdzie z tym bywało różnie. Są pewne różnice, jeśli porównuję zwłaszcza szkołę społeczną do szkoły publicznej, przynajmniej tak jak tutaj mam, bo mam takie poczucie, że mam większą swobodę. Mam większą swobodę, to jest też kwestia na pewno zaufania pani dyrektor, którym mnie darzy. Na pewno też w przypadku akurat tutaj szkoły to, że mam swoją pracownię, mam możliwość korzystania z niej, to są dla mnie cenne rzeczy z pracy tutaj. Co roku pani dyrektor rozmawia ze mną na temat tego, ile godzin będzie potrzebne i to jest zawsze ustalane i to jest dyskusja ze mną jako nauczycielem i przypuszczam, że ze wszystkimi nauczycielami też takie rozmowy trwają. Ile godzin tak, żeby była przestrzeń na zrealizowanie różnych rzeczy, a żeby jednocześnie też uczniowie nie byli zbyt przemęczeni. Moja praca jako nauczyciela tutaj jest niekonwencjonalna. Dostałem zielone światło od dyrekcji, żeby wprowadzić pewien eksperyment kilka lat temu i zacząć uczyć trochę inaczej. Wykorzystując swoje doświadczenia ze szkoły Montessori, chciałem tutaj w szkole, gdzie mam klasy kilkunastoosobowe, jeszcze niedawno zdarzały się dwudziestoparoosobowe, w tych warunkach tak prowadzić lekcje, żeby była możliwość wybierania sobie rodzajów zadań rozwiązywanych, wybierania sobie sposobów zaliczania. I do tego potrzebowałem przeorganizować z systemu lekcja za lekcją, gdzie każda lekcja jest osobną częścią, na tak zwane moduły. Moduły trwające po kilka godzin, gdzie mamy pewien system pracy od wprowadzenia, które jest coraz częściej zastępowane poprzez odwracanie klasy, czyli filmy do obejrzenia w domu, a potem już tylko podsumowanie filmu na lekcji i szybko zaczynamy robić przykłady. Przez przykłady tak zwane strefy, czas, kiedy można wybierać sobie zadania takie jak się chce rozwiązywać z dostępnej puli, aż po jakieś podsumowanie z możliwością w międzyczasie zaliczania dawnych modułów. Ale dlaczego o tym mówię? No bo potrzebowałem tutaj dużo zaufania, żeby zrobić rzeczy inaczej i to jest i wydaje mi się, że działa, a w każdym razie uczniom się podoba i sprawia, że biorą większą odpowiedzialność za swój proces dydaktyczny, a to jest bardzo ważne i myślę, że na dłuższą metę dużo bardziej im służy niż wlewanie im w głowę dużej ilości wiedzy w taki uporządkowany, kontrolowany sposób. Mam poczucie, że niezwykle ważnym elementem w szkole społecznej jest to, że dyrektor nie dźwiga na swoich barkach wszystkich obowiązków tych, które ma dyrektor szkoły w szkole publicznej czy często prywatnej, ale częściowo jest odciążony przez zarząd, który zajmuje się różnymi administracyjnymi kwestiami finansowymi. I w tym momencie dyrektor ma więcej przestrzeni na to, żeby zająć się tym, co się dzieje w szkole, relacjami, nauczycielami. Ja mam takie poczucie, że moja praca jest monitorowana i wspierana, że pani dyrektor interesuje się, pyta. W czasie, kiedy był lockdown i pracowaliśmy zdalnie, dwa razy pani dyrektor tak po prostu zadzwoniła do mnie, żeby zapytać, jak się czuję, zapytać o moje przemyślenia odnośnie tego, co się dzieje. No i to wszystko jest ważne, bo to buduje dobre relacje w szkole i takie poczucie, że jesteśmy tutaj jedną drużyną i gramy o to samo. Atmosfera w szkole moim zdaniem jest dobra. Jeśli chodzi o nauczycieli, no właśnie, na co dzień tak naprawdę trudno mi powiedzieć, bo się mijamy. Taka jest praca w szkole, że w pokoju nauczycielskim spędza się mało czasu, każdy ma swoje lekcje. Ja często w ogóle nie schodzę, bo mam pracownię daleko od pokoju nauczycielskiego, a przerwy są krótkie i dyżury, różne inne rzeczy. Ale kiedy na przykład jesienią rok temu przyszło mi do głowy, żeby włączyć się w Tydzień Edukacji Globalnej organizowany przez Centrum Edukacji Obywatelskiej. Odpowiadał mi bardzo temat związany z zmianami klimatycznymi, coś, czym się na co dzień interesuję i o co troszczę. No to zgłosiło się kilka koleżanek, że tak, one chcą coś zrobić, chcą się zaangażować w to, chociaż to była taka rzecz zupełnie spontaniczna z mojej strony, bez żadnej nagrody, po prostu zróbmy coś więcej, i zróbmy coś inaczej. I rzeczywiście w 7 chyba osób łącznie zorganizowaliśmy różne zajęcia, które w mniejszy lub większy sposób przybliżały problemy klimatu naszym uczniom. No i to było takie satysfakcjonujące właśnie, że wystarczy napisać krótką wiadomość na dzienniku elektronicznym i zgłaszają się osoby, które są chętne tak po prostu coś z siebie dać. Lubię pracę z uczniami tutaj. Mam takie poczucie, że te dzieciaki, które są tutaj w szkole społecznej, to są dzieciaki, którym się chce, które są zmotywowane, które chcą się uczyć, zdobywać wiedzę.
I są na to otwarte. Poziom kompetencji, z jakimi przychodzą, jest zróżnicowany. W związku z tym mogę pracować z dzieciakami, które potrafią bardzo dużo i dostają wtedy trudniejsze zadania, czy same sobie wybierają po prostu trudniejsze zadania, i z takimi, nad którymi trzeba się bardziej pochylić, zwłaszcza że uczę przedmiotów, które są abstrakcyjne w dużym stopniu, a 12-13-latki nie zawsze jeszcze mają umysły do tego przygotowane, ale rzeczywiście w porównaniu z innymi szkołami, w których pracowałem, to taka szkoła społeczna okazała się dla mnie wyzwaniem najbardziej rozwijającym po prostu, bo miałem tutaj dzieciaki, dla których musiałem się bardziej postarać, ale jednocześnie które chciały, więc to było bardzo wdzięczne, bo widziałem, że potrzebują, żeby jak najwięcej z tych lekcji wynieść. Jeśli chodzi o szkolenie, o poszerzanie swoich kompetencji, no to odkąd tutaj jestem, byłem i na studiach podyplomowych, i na kursach, i na konferencjach. I przeważnie to są jakieś rzeczy, które sam odkrywam i przychodzę podyskutować z dyrekcją właśnie o tym, czy dostanę jakieś dofinansowanie, czy nie. I czasami dostaję dofinansowanie, czasami dostaję dofinansowanie częściowe, ale bardzo mi się podoba to, że po prostu można o tym normalnie po ludzku porozmawiać. A przede wszystkim to, że wszystkie formy szkolenia są mile widziane. Jeżeli jadę na jakąś konferencję, mam jakiś kurs, to nie ma problemu z tym, żebym dostał zwolnienie z zajęć i tak naprawdę czuję, że to jest zawsze mile widziane i w tym, że się rozwijam w taki czy inny sposób, zawsze widzę jakiś taki napęd, że pani dyrektor powie coś miłego, że zapyta potem, że rzeczywiście jest szczerze zainteresowana tym, żeby z tego rozwoju coś wynikło. I to też sprawia, że czuję się dobrze w takich relacjach, jakie mam tutaj w pracy właśnie w szkole społecznej. Wartości, które wpisuje sobie nasza szkoła jako szkoła społeczna Społecznego Towarzystwa Oświatowego, to są dzielność, uspołecznienie i odpowiedzialność. I jeśli chodzi o moją pracę z uczniami, moją obecność tutaj, to na pewno ważna jest to odpowiedzialność, bo w tej pracy robię różne rzeczy, żeby nauczyć uczniów brać odpowiedzialność za swoją pracę, żeby to oni podejmowali decyzje, co robią na lekcjach, jakie aktywności podejmują, czy sami podchodzą do zaliczeń, czy czekają na ten moment, kiedy będzie zaliczenie z góry narzucone. I też są rozliczani z tego, czy robią rzeczy terminowo, czyli właśnie z takich elementów związanych bardziej z odpowiedzialnością niż z taką twardą wiedzą, czy akurat na dzisiejszą lekcję jestem przygotowany i czy pamiętałem coś na tym czy innym zaliczeniu, kartkówce, czy odpowiedzi, czy czymś takim. I cieszę się, że mam przestrzeń do tego, żeby właśnie w ten sposób to robić. I jak już w którymś momencie mówiłem, uważam, że ta odpowiedzialność za własną pracę to jest jedna z najważniejszych umiejętności, jakie kształtujemy u młodego pokolenia.
Kolejną wyjątkową rzeczą, którą mamy tutaj w szkole, to nie wszystkie szkoły społeczne to mają, nie tylko szkoły społeczne to mają, ale u nas coś takiego istnieje od 3 lat, jest tutoring. Tutoring jest moim zdaniem czymś fantastycznym, bo to jest przejaw tak zwanej edukacji spersonalizowanej, nastawionej na pojedynczą osobę i na jej kompetencje, i to daje szansę na rzeczywiście szybki rozwój i na dodanie skrzydeł też dzieciakom, gdy mówimy tutaj o 13-14-latkach, bo tutoring jest dostępny u nas dla 7-8-klasistów, no to jest to ważne, żeby właśnie w tym trudnym wieku, kiedy zaczynają się różne wątpliwości, pokazać, tu masz mocne strony i z nimi można zrobić to, to, to i tamto. Tutoring w naszej szkole jest darmowy dla uczniów. Jest zasadniczo dla wszystkich chętnych, chociaż trzeba przejść eliminację. I jest coraz więcej nauczycieli, wychowawców, którzy mają uprawnienia do tego, żeby takie zajęcia właśnie u nas prowadzić. W tej chwili to jest chyba 9 osób, które takie uprawnienia mają. 10. na zwolnieniu macierzyńskim w tej chwili. No i mam poczucie, że tutoring to jest kolejna inicjatywa, która wpisuje się w wartości szkoły, w której uczeń dostaje szansę wziąć odpowiedzialność za swój rozwój w jeszcze lepszy sposób niż po prostu na lekcjach.